Ojciec codziennie rano mnie budził i kazał mi pompować. Kurwa, mam 67 sznitów, kurwa. Żadnego sznita nie miałem, kurwa, przeciętego od panienki. Tylko głupia zabawa w wieku, kurwa, 13 lat. Granie w karty. Z zawodu jestem murarz-tynkarz, kurwa. Drugi zawód mam wyuczony hydraulik. Tak samo nie potrafię, żeby ktoś szedł i obrażał moich kumpli na przykład. Staję wtedy w ich obronie, kurwa, i też leję, kurwa, wiesz, kolesi, kurwa, w ryj. Bo wiesz, Łukasz, nie polega to, kurwa, na tym, że ja zaczynam. Tylko jak ktoś ma problem, to wtedy leję go w pysk, kurwa, nie? Proste i logiczne, kurwa. Mam córę 12-letnią, której nie wiedziałem, kurwa, od 12 lat. Jaką mam łatkę, kurwa, przyklejoną, kurwa, że jestem alkoholikiem. Bo zacząłem pić, jak miałem 13 lat i palić też, jak miałem 13 lat, ale przy matce dopiero zacząłem palić w wieku 16 lat. I to jeszcze, kurwa, dała mi jednego klubowego, bo jeszcze były klubowe. I paliłem to, Łukasz, tak. Także z tego klubowego, kurwa, to wziąłem, kurwa, może ze 3 chmury i musiałem ich zgasić. Tak mam szacunek do matki. Operator, kurwa, dawaj złotówkę, kurwa. Igor, pokazać ci sztuczkę? Pokazać ci sztuczkę? Sztuczkę. Wiesz, co to jest sztuczka? O na przykład zabranie takiego pieniążka kolesiowi z ręki. O, popatrz. On trzyma sobie pieniążka, nie? A popatrz. A KRET jest taki, kurwa, szybki, że nie wziął mu, ale obrócił mu na drugą stronę.
Ja nie wiem, kładę to, a dobrze może.
Siemano. Ja mówię, jest robota, a on mówi, kurwa, a jest robota, kurwa, i wiesz. I robi, kurwa, ten numer, kurwa, pa. Marek, kurwa, Kalicki, kurwa. Kurwa. Ja mówię, chłopie, weź się, kurwa, normalnie za robotę, kurwa, idź ze mną, kurwa, bo się w kurwie wypierdolę, kurwa.
Że jakiś jutro się umówił, co? A co to jest w ogóle?
Statyw.
Co?
Statyw. Taki, że wiesz.
Aha, stojak taki.
Wino?
Szlug w ryju jest, nie? A chuj z ten szlug, nie? Na przykład coś takiego. A Łukasz, a za chwilę jest coś takiego. Jest szlug. Wiesz, takie numery, kurwa, nie? Albo pompeczki, kurwa, nie? Podjazdy robić, kurwa. Nie patrz się tak, kurwa, na mnie, kurwa, bo
Ale w gardło. Ty, a gdzie mam to?
robię, kurwa, różne dziwne rzeczy. Co? No patrz, kurwa, zgubił nalewkę.
To wino.
No kurwa, aż twaroże. Teraz się wracaj, ty, kurwa, czubie. Jak można, kurwa, zostawić nalewkę, kurwa, na ławce? No powiedz mi, Łukasz, kurwa. A, kurwa, pyszne pierdolone.
Spadniesz, to ci jeszcze skopię.
Chodź, kurwa, dawaj się, kurwa, później. Za tych, to nie mogą. Wystarczy ci 6? Jak ci wystarczy 6 pompek na jednej ręce, to nie ma sprawy. O, ja bym strzelił jeszcze jedną na lewe. O, to by było zajebiście, to bym, kurwa, pierdolnął, kurwa, ze 30. Ze szlugiem w ryju, nie? Bez oddychania.
No bo szkoda, kurwa, szluga, nie? No proste, nie? No kurwa, wiesz jak jest, kurwa. A tutaj w hucie, kurwa, wyjdzie sobie na ławeczkę, posiedzisz se, pykniesz se browarka, straż miejska cię spisze,
Straż miejska cię spisze. Dostajesz mandacik.
mandacik pykens, mykens, kurwa. No ja se przechodzę przez ulicę, idę do sklepu, bo wiem, że mi dasz jeszcze, kurwa, na nalewkę, kurwa, nie?
Były autobus pierdoli. Tyle jest wyborowa.
Tak. To są moje panienki, nie? A teraz mam pieszotę, Wiesz, nie mogę jej zgubić, nie? Z klamą, no nie, z klamą.
Jest pani miodowa.
Nieważne jaka to jest, ale ważne jest to, że pijemy. No i takie jest życie, no. Takie jest życie. Ziomeczku, masz zajechać szagana? Może byś się odezwał, nie? Chociaż nie mam albo coś.
Się boi, nie?
Idzie, kurwa. No bo widzi dwóch, kurwa, wariatów, kurwa, ja i on. No to wiesz, a to jest większy wariat ode mnie, kurwa. Ja wam coś powiem. Wiesz co, mogę ci coś powiedzieć? Życie jest jak papier toaletowy. Długie, szare i do dupy. A gdyby ludzie nie mieli dziur w dupach... Kurwa, ty, poczekaj, bo... Wziąłem i kurwa, zamieniłem to na inaczej. Życie jest jak papier toaletowy, długie, szare i do dupy. A gdyby ludzie tacy jak ja rodzili się bez dziur w dupach, no to wiesz, o co już chodzi, nie? To papier jest niepotrzebny, nie? Tutaj chciałem ci pokazać coś, bo możesz tutaj te kółeczka zrobić, takie kółeczka. Na tych kółeczkach to praktycznie robię takie numery, że się w pale nie mieści. A tutaj opracowałem cały plan wchodzenia do środka. Tylko ktoś mi musi tam postawić nalewkę. Bo jak mi ktoś tam nie postawi nalewki, to ja tam nie wchodzę. To nie ma to tam to, że boli, że nie wiedziałem, że pierwszy raz. Ale mimo wszystko 7 pompeczek, proszę bardzo. Ze szlugiem czy bez szluga? Ze szlugiem, tak? Dobrze, już robię. Ja tego wezmę sekundę, nie?
Wystarczy? O. Wiesz, o co chodzi, nie? Wiesz, tak jak robił ten, o. Później trzeba chodzić na rękach i chuj boli, nie? Słuchaj, jest takie przysłowie. To się tam, wiesz, <laughs> chujem nie urodził, kanarkiem nie zdechł. Nie? I dupę szwańce takie, no kurwa. O, o. A pokazywałem ci kiedyś wymyk do tyłu?
Nie, chyba nie.
No to jest bardzo ciężkie ćwiczenie, można sobie kręgosłup przećwiczyć, nie? Widział? Ja ze skręconą nogą robię więcej niż ty.
A widzisz, ja tak robię jak chcę.
Aha.
Mi się podoba.
Ale tak nie zrobisz nigdy.
No nie.
Bo to jest, widzisz. Jakbyś od małego coś robił, po to cię tu przyprowadziłem, żebyś pokazał, co potrafisz. A ty tylko tak.
Weź, przesadzaj, dobra?
Wiesz, o co mi chodzi? Popatrz, życie jest piękne. Siedzę sobie tutaj i tak jak
Leżysz. Na drugą nogę za chwilę, nie?
za chwilę na drugą nogę walnę. Może ty zaczniesz, kurwa, ten, jak Eminem.
Nie lubię Eminema, bo powiedział, że Polacy są złodzieje i brudasy.
Tak, ja też go nie lubię, dlatego. Ale coś ci powiem. Przepraszam bardzo.
Nie, czemu?
Nie, no
Gdzie idzie?
Nie. Co się stało, kurwa?
Nie. No ten skurczybyk, wiesz, uderzył ją od razu, nie?
Zrobił tylko szlegu.
No ale co ja na to poradzę?
Ale jest drań, ale jest drań.
Co ja na to poradzę? Kurwy stanęły.
Ale wiesz, kiedyś były inne czasy. Klama. Mieliśmy też do siebie, jak byliśmy dzieciakami, mieliśmy też do siebie jakieś, wiesz, pierdolone problemy, nie?
Problemy, no.
Weszło się na ogródek, mordę w mordę, za chwilę flaszka.
No tak było, no, co zrobię, no.
Ja dostałem w mordę, ty dostałeś w mordę. Flacha jest. A teraz idziesz, a za tobą
10
bejsbolek w łeb. A teraz ci powiem, jak ojciec mnie wytrenował. Jeżeli gość wyciąga maczetę czy nóż, obojętnie co, czym on walczy?
Zawsze prawą ręką.
Obojętnie, czy jest prawo albo leworęczny.
Ale przeważnie są prawo.
Ale o co mu chodzi?
No ja wiem, o co mu chodzi.
Żeby tylko ci cię dźgnąć.
Nie, równie dobrze może tak rzucić, nie?
Prawda? Czyli tak to ja mogę z daleka rzucić.
Tak. Nie powiedziałem, że rzucić, tylko może tak machnąć.
Ale posłuchaj mnie. Daj mi dokończyć. O czym gość myśli, trzymając nóż w ręce?
Żeby ci zrobić krzywdę.
Czym walczy?
No co to?
Jedną ręką. A ty masz tak, dwie nogi, dwie ręce i bańkę.
Ale drugą i rozum. I przede wszystkim rozum.
I przede wszystkim rozum. Wiesz co, napijmy się pod takiego...
Poczekaj, powiem historię, bo tego chyba nie słyszałem. Skopało mnie trzech gości mało latu.
No.
Na własnym osiedlu.
No u nas.
A ja wstałem, otrzepałem się, poszłem do domu. Nawet mi oka nie podbili.
No bo tak biją, kurwa, bo tak biją.
Nawet mi oka nie podbili.
Wypierdolę, kurwa.
O, idzie KRET.
Pyszne. Ja, żeby przytrzymać się w formie, to piję miodowo-lipową. Ale to jest jeszcze wszystko nic, bo robię sobie miksa. Dolewając sobie piwo do nalewki. Teraz jeszcze sobie nie doleję, bo jest za mało nalewki. Najpierw muszę zestrzelić, kurwa. O, i teraz. To jest miks. Otwieram, wiem, że nie wygram, kurwa, nie? Aha. Pizda z bułą, kurwa. I teraz sobie wlewam. Mimo że jestem trochę zaducony, nie? Nie za dużo, żeby mi zostało jeszcze troszkę, wiesz, piwka tutaj, nie? I sobie, kurwa, walę teraz piwko, o. No powiem ci, że pyszne pierdolone. Bo zimne. W sumie, rzeka... Dzień dobry pani!
Dzień dobry.
A że bo muszę wziąć kijek. Masz wszystko. Ja mówię, co, nie da się? Ja mówię, da się.